Niebo ujrzałem. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli.
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Zostały zapisane w 20 rozdziale tejże Ewangelii wersety od 19 do 31. Gdy tego pierwszego dnia tygodnia zapadł wieczór, a tam, gdzie przebywali uczniowie, zamknięto drzwi z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus, stanął w środku i pozdrowił ich. Pokój wam. A gdy to powiedział, pokazał im ręce oraz bok. Uczniowie uradowali się, że ujrzeli Pana. Jezus zaś odezwał się do nich ponownie: Pokój wam. Jak mnie posłał Ojciec, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i oznajmił: Przyjmijcie Ducha Świętego. Tym, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone. Którym zatrzymacie, są zatrzymane. Tomasz, zwany Didymos, jeden z 12, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Pozostali uczniowie mówili więc do niego: Zobaczyliśmy Pana. On jednak odparł: Nie uwierzę, jeżeli nie ujrzę na jego rękach śladów po gwoździach i nie włożę swego palca w miejsce gwoździ i nie umieszczę swojej ręki w jego boku. Po 8 dniach uczniowie znów byli wewnątrz i Tomasz razem z nimi. Mimo zamkniętych drzwi Jezus wszedł, stanął pośrodku i pozdrowił ich: Pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: Unieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś też swoją rękę i włóż w mój bok i przestań być niedowiarkiem, a bądź wierzącym.
Tomasz wyznał mu w odpowiedzi: Pan mój i Bóg mój. Jezus zaś rzekł do niego: Wierzysz, ponieważ mnie ujrzałeś? Szczęśliwi ci, którzy nie zobaczyli, a uwierzyli. Jezus dokonał jeszcze wielu innych znaków wobec swoich uczniów, których nie zapisano w tej księdze. Te natomiast spisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Chrystusem, Synem Bożym, oraz abyście wierząc mieli życie w Jego imię. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Jak się nie cieszyć, kochani, dzisiaj? Jak się nie radować, kiedy za łaską Pana Boga możemy zamknąć ten pierwszy okres tego czasu wielkanocnego. Z 50 dni, tej dni radości paschalnej, Pan Bóg pozwala nam dzisiejszą Eucharystią zamknąć oktawę, czyli 8 dni świętowania zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Dla wielu z Was wspaniała przygoda odkrywania piękna Ewangelii o zmartwychwstaniu. Każdego dnia, moi drodzy, jedna z nich pokazywała to wydarzenie w różny sposób. Pokazywała różne okoliczności i miejsca, w których ukazał się Pan. A jeśli poważnie potraktowaliście to zaproszenie do lektury katechizmu sprzed tygodnia, to zobaczcie, dzisiaj przychodzicie na Eucharystię w postawie nie tylko radości i wdzięczności za zmartwychwstanie Jezusa, ale także umysły są oświecone, trochę więcej światła i zrozumienia tego, czym jest zmartwychwstanie Jezusa i jakie jest Jego duchowe znaczenie dla nas. Specyfiką odczytanego przed chwileczką fragmentu Ewangelii według świętego Jana jest to, że łączy on w sobie Całą tę oktawę, tych 8 dni. Bo zauważcie, początek, te pierwsze wersety zatrzymują naszą uwagę w wieczerniku w niedzielę Zmartwychwstania. Jesteśmy w tym samym miejscu, do którego przed chwilą, możemy powiedzieć, ledwie co wbiegli uczniowie, którzy byli wcześniej w Emaus i tam spotkali Pana. Jesteśmy wśród tych, którzy rozmawiają z Piotrem, bo Piotr go też zobaczył. Jesteśmy wśród tych, którzy byli rano u grobu i jeden z nich ujrzał i uwierzył. A jednocześnie jesteśmy wśród ludzi, którzy się boją. Ludzie, którzy zamknęli się w sali. W jednym z przekładów takich starszych znalazłem takie piękne słowo: zaryglowali drzwi. To pewno najstarsi z was tylko wiedzą, co to znaczy zaryglować drzwi. To nie wystarczy je zamknąć, trzeba je jeszcze w sposób szczególny zabezpieczyć, żeby Boże uchowaj, nikt do pomieszczenia nie wszedł. Zobaczcie, jaka ta wspólnota kruchutka. I ci, którzy trochę wierzą, i ci, co się boją, i ci, którzy nie wierzą, i ci, którzy myślą, że to jest zjawa, i ci, którzy myślą, że kobiety miały widzenie, że były takie, no właśnie, takie dziwne w tym patrzeniu na Jezusa, że coś im się wydawało. I to macie pierwszy Kościół. I to jest ten pierwszy Kościół niedzieli Zmartwychwstania. Używając takiego potocznego słowa, można powiedzieć Boże bidoki. Naprawdę są w takiej wielkiej kruchości. I jeszcze z tekstu się dowiadujemy, że jednego z nich nie ma. Ulotnił się. Nie wiemy dlaczego, ale nie ma go z nimi. Gdzieś tam idzie swoją, czy chce iść swoją drogą. Kiedy pojawia się zmartwychwstały, nie wiadomo jak, Pismo tylko mówi, mimo drzwi zamkniętych on staje pośrodku.
To najważniejszym pragnieniem Jezusa zmartwychwstałego jest to, żeby zobaczyli, że nie jest duchem. Najważniejszym pragnieniem jest to, żeby zobaczyli, że to Jego ciało jest inne, ale że ono jest Jego ciałem. Moi drodzy, te rany, które są na rękach i na boku, które On im pokazuje, te rany są takie jak pieczęcie Jezusa. One są pieczęciami, bo mają pokazać, że to nie jest jakiś nowy byt, nowy anioł czy cokolwiek innego. Że to jest ten sam. Ten, który wisiał na krzyżu, złożony w grobie i teraz staje przed nimi. I On im się pokazuje, i On im przynosi pokój, daje im ducha i misję. I to jest, moi drodzy, niedziela. Potem jest ten fragment, mówi o tym, że uczniowie spotkali się z Tomaszem i tłumaczą, mówi, że widzieli go, że widzieli zmartwychwstałego. I Tomasz mówi, że nie wierzy w to. Kiedy mówimy o tym, że jeden z nich nie wierzy, to nie wierzy tym, którzy widzieli Pana. Nie wierzy tym, którzy są pewni, bo mieli możliwość rybkę z Nim jeść, mieli możliwość Go dotykać, mieli możliwość widzieć Jego przebite ręce i bok. Zobaczcie, jak mocna może być niewiara. Jak mocne może być niedowierzanie. Przecież 3 lata był z Jezusem. Przecież widział to, co oni widzieli. Ważny moment teraz. Kochani, może już nie raz to żeście słyszeli, ale kiedy Jezus umierał na krzyżu, kiedy umierał jak potępieniec w najgorszej męce, to, moi drodzy, w nich się naprawdę coś załamało. Bo zobaczyć bezsilność swojego tego, o kim myśli, że jest Zbawicielem, to jedno, ale zobaczyć takie zhańbienie Jego i pomyśleć sobie, że przez 3 lata było z Nim związane ich życie. A teraz jak ostatni łajdak wisi na krzyżu, to coś w nich pękło.
I Tomasz jest takim znakiem, moi drodzy, takiej wielkiej, wiecie, no kruchości, że nawet jeśli mu jego mówią swoi, to on mówi nie, muszę sam osobiście. I tutaj odkrywamy biblijną zasadę, która mówi, że człowiek musi sam osobiście spotkać zmartwychwstałego. Że piękna jest wiara przekazywana przez rodziców, przez Kościół. Piękne są sakramenty, cudowne są. Ale dopóki człowiek nie rozpozna, że Jezus zmartwychwstały wkracza w jego życie w tych znakach, dopóki człowiek nie rozpozna, że Jezus umarł za niego osobiście, to będzie tak jak Tomasz. Szargał się wewnętrznie, szarpał, przepraszam, wewnętrznie. I dlatego, kiedy my mamy tę Eucharystię, kiedy my gromadzimy się tutaj jako Kościół Chrystusa, to zobaczcie, my przez tyle dni żeśmy nad tym jednym zdaniem składu apostolskiego medytowali. Trzeciego dnia zmartwychwstał. Bo proszę siostry i brata, jeśli to malutkie zdanie jedno ze składu apostolskiego jest nieprawdziwe, jeśli ono nie jest wyznaniem faktu, to wszystko inne jest bajką. To wszystko inne jest bajką. Jeśli nie zmartwychwstał dnia trzeciego, trzeciego dnia, to wszystko inne można włożyć w bajki, legendy, pobożne opowiadania. I dlatego Kościół daje nam taką dar, taką łaskę, że przez tych 8 dni my mogliśmy świętować to jedno, ale mieliśmy ten dar, zobaczcie, studium. Bo ci, którzy poważnie potraktowali swoją wiarę, że chcą ją rozwijać i zgłębiać i chcą być biblijnie wierzącymi uczniami Jezusa, to weszli w to i pochylali się nad katechizmem. Może słuchali innych nauczycieli wiary, którzy próbowali naświetlić, czym jest zmartwychwstanie.
Bo patrząc dalej, widzimy, jak się zmienia okoliczność. Widzimy, że na koniec, proszę siostry i proszę brata, na koniec tego pierwszego tygodnia nowej rzeczywistości, kiedy zmartwychwstały jest, On znowu przychodzi, On pokazuje Tomaszowi swoje ręce, On mu mówi: włóż, zobacz, przestań być niedowiarkiem, a bądź wierzącym. I to jest pragnienie Jezusa zmartwychwstałego. On patrzy każdej i każdemu z nas w oczy i mówi po imieniu: przestań. Weź się w garść, przestań być niedowiarkiem, lecz wierzącym. I wtedy Tomasz wypowiada te słowa: Pan mój i Bóg mój. I dlatego lubię nazywać dzisiejszą niedzielę niedzielą wiary. Niedziela wiary Tomasza. Zobaczcie, jak miłosierny jest Jezus, że odsłania się przed Tomaszem i pozwala mu wyznać wiarę. Pozwala mu osobiście tę wiarę wyznać. I potem mówi: uwierzyłeś, bo mnie zobaczyłeś? Szczęśliwi są ci, którzy nie zobaczyli, a uwierzyli. I tutaj stajemy my. Wielu z nas nie widziało. Wielu z nas nie może powiedzieć: miałem doświadczenie, tak jak Tomasz albo uczniowie, Pan mi się objawił. Widziałam Jezusa, widziałem Jezusa. Dlatego zachęcałem was, żebyście zobaczyli tę swoją Galileę, żebyście zobaczyli to swoje duchowe miejsce, w którym odczuliście kiedyś, że Bóg jest blisko. Żebyście przypomnieli sobie, może w waszym doświadczeniu wiary był jakiś tekst biblijny, który wyrył się w waszym sercu. Może była taka Eucharystia, którą do dzisiejszego dnia pamiętacie. A może w jakimś kąciku żeście klęczeli i modlili się i niebo się otworzyło i ogień Ducha Świętego spłynął. Nie wiem. Ale Pan mówił: idź, powiedz moim braciom, niech idą do Galilei. I wtedy przytaczałem wam słowa ojca Franciszka, naszego papieża, kiedy on tłumaczył i wyjaśniał, że każdy musi wrócić do swojej Galilei, że każdy musi sobie przypomnieć I siostro i bracie, kiedy weźmiesz następny rozdział Ewangelii Świętego Jana, 21, kiedy weźmiesz go, otworzysz, to zaczyna się tak. Potem Jezus ponownie ukazał się uczniom nad jeziorem Galilejskim. Po tym wydarzeniu z Tomaszem oni poszli do Galilei i mieli połów ryb, ale o tym sami sobie przeczytacie. I dlatego dzisiaj też zachęcam siostrę i brata, wróć do swojej Galilei. Tam, gdzie doświadczyłeś kiedyś bliskości żyjącego Boga. A po to wszystko, żeby powiedzieć Pan mój i Bóg mój. Dlaczego to jest takie? Czemu tego potrzebuję? Bo Bóg jest, i teraz wracam do tego, o czym was prosiłem, bo ten, który jest wspominany w pierwszym liście Piotra, niech będzie błogosławiony Bóg, Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa. Jedno z najpiękniejszych imion Pana Boga, biblijne imię Boga. Najpierw to ogólne Bóg, ten Bóg, o którym mówi Biblia, ale ten Bóg zostaje objawiony jako Ojciec Jezusa, tak, ale to słowo mówi naszego Pana. To słowo mówi, że jest Ojcem, ale my najpierw jesteśmy w relacji z Jezusem. Bo ojcostwo Boga odkrywamy wtedy, gdy Jezus jest naszym Panem. Gdy wyznajemy Jezusa jako swego Pana i Zbawiciela, to wtedy to ojcostwo Boga przestaje być sloganem, bo my się rodzimy. Narodził nas, jak słowo mówi, w swoim wielkim miłosierdziu zrodził nas do żywej nadziei, do skarbu, który dla nas przyszykował, do nieba, do życia wiecznego, do Ducha Świętego. To jest skarb, to jest dziedzictwo dla nas. Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa. Ja wiem, że to imię nie elektryzuje w takim pierwszym brzmieniu, ale kiedy, kochani, uwierzcie mi, kiedy człowiek zacznie je medytować, kiedy człowiek zacznie je rozważać, kiedy będzie wychodziło Ojcze mojego Pana Jezusa. Ojcze mojego Pana Jezusa, Ty mnie zrodziłeś. I teraz nagle mówisz do Boga: rodzicu mój, rodzicielu mój.
Słyszysz? Twój rodzic, rodziciel. On cię z miłosierdzia zrodził. Żyję, żyjesz jako dziecko Boga, zrodzone z Jego miłosierdzia, zrodzone do nadziei, czyli do żywej, do patrzenia, do oczekiwania na to, co się wypełni. Naprawdę dzisiaj jest piękne słowo Boga. A jeszcze ta perspektywa pojawienia się, powrotu Jezusa. I ten Piotr w swoim liście na końcu mówi, co mamy robić, jak żyć. Nie widzicie Go, ale miłujecie. Wierzycie w Niego, chociaż Go nie widzicie. I dlatego będziecie mieli nagrodę, gdy przyjdzie czas zbawienia, gdy On powróci. Tyle, moi drodzy, z rozważania tego jednego tylko fragmentu wyznania wiary. Przez pozostałe dni okresu wielkanocnego różne inne fragmenty składu apostolskiego będą omawiane na naszej parafialnej stronie internetowej. Tam w dziale kazania, tam będą i są te rozważania umieszczane, żeby do zesłania Ducha Świętego naprawdę pozwolić na to, aby skład apostolski był nie tylko wyznawany ustami, ale był także tym wyznaniem, które określa moją tożsamość i jest tym, czym żyję na co dzień. Amen.